Załoga, dzisiaj o osiemnastej piętnaście na Twitchu będę streamował live halloweenowy, więc naprawdę gorąco polecam, żebyście weszli. Link oczywiście w opisie, więc zachęcam, a teraz zapraszam do obejrzenia filmu. W dzisiejszym odcinku przekonamy się, czy jesteśmy w stanie utrzymać Widzew Łódź w Ekstraklasie. Także mamy naprawdę ciężkie zadanie z tego powodu, że będziemy musieli budować hiszpańsko-polski skład w Łodzi, więc to naprawdę będzie bardzo ciekawy eksperyment. Zobaczymy, czy Hiszpanie, których ściągnę, naprawdę oddadzą temu klubowi, ale także przede wszystkim mamy skupić się na Akademii Piłkarskiej, żeby tutaj jak najbardziej rozwijać, więc tych transferów nie będzie bardzo dużo, więc będziemy musieli dobrze przemyśleć każdy nasz ruch transferowy, ale także będziemy przede wszystkim chcieli wrócić na szczyt Ekstraklasy. Oglądaj, żeby się przekonać, czy nam się udało. Partnerem odcinka jest BetFan, zakłady bukmacherskie. Z kodem AHITO przy rejestracji cashback sześćset złotych. Zapraszam do zalogowania się, do grania i życzę powodzenia.
Polska górą!
Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Tym razem jesteśmy w Widzewie Łódź i tu jest naprawdę ciężkie zadanie z tego powodu, że przede wszystkim mamy się utrzymać w Ekstraklasie, ale także wychować swoją młodzież. Czterokrotny mistrz Polski, raz nosił puchar, więc trzeba wrócić do tych najlepszych lat, czyli do lat dziewięćdziesiątych, bo wtedy Widzew był jedną z najlepszych drużyn w Polsce i naprawdę dobrze nas reprezentował nawet w Lidze Mistrzów. Jak możecie zauważyć, aktualnie trener Widzewa preferuje formację trzy cztery dwa jeden i ja też tak będę chciał grać, czyli formacją trzy cztery jeden dwa lub trzy cztery dwa jeden, tylko że na dwóch defensywnych pomocników, bo aktualnie tych mamy dosyć dużo, a środkowych pomocników nie za bardzo, więc tutaj naprawdę wydaje mi się, że to jest aktualnie najlepsze nasze ustawienie. Także Kaput do nas przychodzi, to jest zawodnik Piasta Gliwice, który naprawdę ma całkiem fajny potencjał, patrząc na jego umiejętności, patrząc na jego overall, patrząc na to, jak będzie ważnym moim ogniwem już w pierwszym sezonie, no to Michał Kaput za siedemset siedemdziesiąt tysięcy ściągnięty właśnie z Piasta może być bardzo ważnym elementem całej mojej układanki. Aktualnie średnio to wychodzi, patrząc na to, że zajmuje czternaste miejsce, cztery zwycięstwa, osiem remisów i siedem porażek, dwadzieścia punktów. Tylko no to pokazuje, że ten sezon nie jest najlepszy. Patrząc na to, jak mało strzelamy bramek, no to naprawdę może być tragedia. Kaput trzy bramki, dwie asysty, Zieliński dwie bramki, Pawłowski dwie bramki, Letniowski dwie bramki. No naprawdę to wszystko sprawuje, że jesteśmy drużyną, która jest bardzo mało efektowna w ofensywie, więc tutaj zacząłem kombinować, czy być może zmiana formacji na czwórkę w defensywie nie sprawi, że zaczniemy więcej po prostu strzelać bramek. I tak się wydarzyło, czterdzieści trzy punkty, minimalna strata nawet do Lecha Poznań, który był siódmy. Za nami takie drużyny jak Lechia Gdańsk czy Zagłębie Lubin, więc naprawdę dobrze sobie poradziliśmy. Pucharze Polski niestety z Wisłą Płock odpadliśmy po wyniku jeden do zera dla nich. Tutaj dosyć duży gorycz porażki z tego powodu, że do ostatnich minut był wynik zero zero i wydaje mi się, że to my przeważaliśmy. Letniowski świetnie się odnalazł w formacji cztery dwa trzy jeden z jednym defensywnym pomocnikiem, jednym środkowym i naprawdę dobrze to wyglądało. Zwłaszcza Kaczmarek, którego znalazłem właśnie w swojej szkółce, naprawdę wyglądał niesamowicie. szesnaście występów, pięć bramek, jedna asysta, no to sprawia, że naprawdę ten zawodnik rośnie dla, dla nas niesamowicie. Mam nadzieję, że to będzie taki lider, który będzie za parę lat stanowił największą siłę naszej drużyny. Oczywiście jak go nie sprzedamy, bo jak będzie dosyć fajna oferta, no to jednak tak się wydarzy. No i będziemy musieli sobie poradzić bez niego. Miejmy nadzieję, że sezon drugi będzie jeszcze bardziej ekscytujący, bo naprawdę dosyć dużo tam się może wydarzyć, więc naprawdę oglądajcie do końca ten materiał. Przed tym sezonem miałem bardzo dużo myśli, jak zbudować tą kadrę, żeby jednak walczyć przynajmniej o pierwszą dziesiątkę. Przede wszystkim potrzebujemy lewego obrońcę oraz środkowego obrońcę, ale także zobaczyłem później, kurczę, brakuje nam kompletnie lewego skrzydłowego, dlatego Hesse jest pierwszym naszym transferem. Zawodnik były Realu Madryt, zawodnik, który naprawdę dużo przeszedł przez swoją karierę, grał w świetnych klubach, ale zawsze był tym głębokim rezerwuarem, dlatego przychodzi do nas jako gwiazda tej ligi, można powiedzieć, a patrząc na to, że nie mógł się odnaleźć właśnie w Turcji, no to to jest ostatnia jego szansa na pokazanie się jeszcze w Europie, a mamy szansę jednak jakiekolwiek, żeby gdzieś tam za dwa trzy lata dołączyć do tej ścisłej czołówki Ekstraklasy. No i także Adam Dźwigała do nas przychodzi, czyli powrót wielki do Ekstraklasy. Zobaczymy, czy mu to wyjdzie, czy to jest dobry kierunek, bo jednak druga liga niemiecka też jest dosyć mocna jak na tego zawodnika, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. U nas będzie tym głównym liderem w środku obrony. jedenaste miejsce po dziewiętnastej kolejce, więc naprawdę możemy spać spokojnie o utrzymanie, a być może powalczymy o coś lepszego. Też był mój błąd z tego powodu, że Hesse chciałem, żeby był bardziej takim ofensywnym zawodnikiem na skrzydle, który częściej wykańcza akcję i nie do końca to się sprawiło. On miał naprawdę ciężkie wejście przez te pierwsze pół roku, dlatego zmieniłem jego wytyczne. Zamieniłem Kaczmarka z właśnie Hesse. To Hesse teraz miał być bardzo szeroko ustawiony prawie przy linii i to on miał bardziej rozgrywać tą piłkę w różnych sektorach, a jednak to Kaczmarek miał wykańczać gdzieś te akcje i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ta ma, ten mały detal być może sprawi, że Widzew po prostu będzie grał lepiej i to się wydarzyło, bo piąte miejsce sprawiło, że naprawdę wyglądaliśmy mocno, zwłaszcza że dotarliśmy do finału Pucharu Polski, gdzie zagramy z Piastem Gliwice. Piast, który zdobył wicemistrzostwo kraju, może zdobyć puchar, więc to naprawdę będzie świetny sezon dla tego zespołu. Miejmy nadzieję, że jednak tak się nie wydarzy, to my osiągniemy to trofeum i zagramy w europejskich pucharach już w sezonie trzecim, więc na pewno oglądajcie do końca. Tutaj Kaczmarek cztery bramki, sześć asyst, ale zobaczcie Hesse sześć bramek, pięć asyst. Przez to, że zmieniłem wytyczne tym dwóm zawodnikom, sprawdziłem, gdzie mogą grać po prostu lepiej, gdzie mają odpowiednie umiejętności, żeby po prostu lepiej wyglądać. No i tutaj było naprawdę bardzo, bardzo dobrze, że akurat tak zrobiłem, że gdzieś tam nie symulowałem na siłę, na utrzymując ich pozycję, tylko po prostu gdzieś zacząłem szukać, bo to sprawiło, że naprawdę nasz klub wyglądał zdecydowanie lepiej i naprawdę dosyć dużo sobie obiecuję po tym finale Pucharu Polski. Miejmy nadzieję, że ten puchar naprawdę będzie dla nas, no i po raz drugi w historii osiągniemy właśnie to trofeum, bo jest taka możliwość, jest bardzo duża nasza szansa, zwłaszcza że graliśmy dosyć solidnie przez każdą część tego pucharu, w każdym meczu naprawdę dobrze się prezentowaliśmy, czy po rzutach karnych, czy po minimalnym zwycięstwie, ale wiecie, że flegmatyczny futbol akurat w takich momentach naprawdę się sprawdza. Tu pierwsza sytuacja, Pawłowski w środku pola rozgrywa do Kuna, Kun do Sancheza, Sanchez w tym momencie wchodzi w pole karne, Sanchez uderza! No i niestety poprzeczka ratuje Piasta Gliwice od przegrywania w tym spotkaniu. Kun, kolejna sytuacja, Kaput bardzo dobrze rozgrywają, Sanchez, niestety Mosur bardzo pewnie odebrał nam piłkę. Teraz Sanchez, Sanchez wchodzi w pole karne, Sanchez już bez szans, Plach, no i na szczęście dla nas mamy prowadzenie jeden zero. Mamy to, proszę Państwa, prowadzimy w tym spektaklu finałowym, można powiedzieć, tego sezonu Ekstraklasy. No i miejmy nadzieję, że to się utrzyma, zwłaszcza że Sanchez ma kolejną sytuację, a niestety został zatrzymany. No i fatalna decyzja sędziego, rzut karny i takim dziwnym sposobem Wilk to obronił, nasz wychowanek, który został ściągnięty właśnie ze szkółki, więc bardzo się cieszę, że akurat miał takie niesamowite wejście w ten mecz. No i tutaj możecie zauważyć kolejną sytuację, ale ten rzut rożny był dosyć przeciętny. No i spokojnie Piast Gliwice wybija tą piłkę daleko, daleko w naszą strefę boiska. No i ten mecz został, można powiedzieć, lekko zniszczony w drugiej połowie z tego powodu, że po prostu chciałem bardzo zatrzymać to prowadzenie, więc dałem wytycznych, raczej cofniętą formację, dałem tak, żebyśmy się bronili, żebyśmy raczej całym zespołem się dobrze przesuwali, no i to wykorzystaliśmy na nasze wszystkie argumenty, które my tutaj mamy, bo naprawdę mamy dobrą defensywę, mamy bardzo dobre skrzydła, więc mogliśmy zagrać zupełnie inaczej, mogliśmy zagrać na kontry, bardzo groźne kontry, ale które nie za bardzo się wydarzyły, bo oba zespoły nie stworzyły w drugiej połowie żadnych takich świetnych sytuacji, więc mnie to cieszy, że po prostu zdobywamy po dosyć flegmatycznym spotkaniu, ale jednak to my możemy się cieszyć i to nasz sen w europejskich pucharach będzie w następnym sezonie naprawdę bardzo gorący, bo naprawdę chciałbym awansować do Ligi Konferencji. Miejmy nadzieję, że tam będziemy się dobrze bawić i miejmy nadzieję, że to wszystko się dobrze wydarzy, bo Widzew powinien walczyć o najwyższe cele w Ekstraklasie, bo jest to piękny klub z wieloma niesamowitymi kibicami, a takim klubom chce się po prostu kibicować, żeby jednak one osiągały sukcesy, bo jednak klub bez kibiców źle się ogląda w telewizji przynajmniej. Trzeci sezon będzie bardzo ciężki z tego powodu, że będziemy musieli łączyć niestety wyzwania europejskie także z ligą oraz pucharami, więc będzie to bardzo ciężkie zadanie. Benito do nas przychodzi za milion, to jest bardzo dużo jak na ten klub, ale to jest zawodnik, który będzie bardzo wartościowy, tak samo jak Bereszyński, który jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, który na pewno pozwoli nam odnaleźć się w Europie i sprawi, że będziemy po prostu grać lepiej. Wydaje mi się, że Bartek naprawdę znający tą ligę, ale także przede wszystkim realia futbolu zagranicznego da nam odpowiednie doświadczenie w szatni, żebyśmy dali radę awansować. Aktualnie zajmujemy szóste miejsce w lidze, co sprawia, że jest naprawdę dobrze. dwadzieścia dziewięć punktów, tyle samo co Szczecin, tyle samo co Zagłębie, tyle samo praktycznie co Legia czy Górnik, bo oni mają dwadzieścia osiem i dwadzieścia siedem, ale minimalna strata do reszty. My aktualnie awansowaliśmy do Ligi Konferencji i niestety dostaliśmy w sześciu meczach naprawdę dosyć dużą lekcję pokory, ale także nauki na przyszłość. Kaczmarek wygląda naprawdę świetnie, osiemdziesiąt trzy overalla to jest zawodnik, który powinien odejść z tego klubu i raczej jak przyjdzie dobra oferta, sprzedam go. Hessen niestety nie chce przedłużyć ze mną kontraktu, choć gra wyśmienicie i świetnie pokazuje się w Ekstraklasie, niestety, ale marudzi, że za mało zarabia, a ja nie chcę mu dać powyżej dziesięciu tysięcy, bo to jest naprawdę dosyć duża kwota. Szóste miejsce na koniec, szkoda, bo wydaje mi się, że była szansa, żeby powalczyć o coś lepszego, ale jeden słabszy miesiąc sprawił, że niestety Legia nam odjechała. Pogoń ma dwa punkty przewagi, no i niestety tak się wydarzyło, że nie zagramy w kolejnym odcinku w europejskich pucharach, ale miejmy nadzieję, że tam się odbudujemy i będziecie śledzić oczywiście kolejny odcinek. A ja mam pytanie do was, jakie transfery chcielibyście zobaczyć właśnie do Widzewa Łódź, czyli do polsko-hiszpańskiej brygady? Na jakich juniorów mam stawiać, gdzie poszukiwać młode talenty? Jak byście to wszystko chcieli zobaczyć w drugim odcinku? Jestem ciekawy waszych oczywiście komentarzy, ale także jestem ciekawy, kogo chcielibyście, jakie kariery chcielibyście zobaczyć także w innych odcinkach. Jestem ciekawy, co napiszecie w komentarzach. Oczywiście wszystkie komentarze czytam, więc naprawdę polecam pisać albo zostawić łapkę w górę. Też jest bardzo mi miło, jak widzę, że doceniacie moją pracę i chcecie oglądać cały czas ten content. Aktualnie naprawdę dobrze wyglądał, zwłaszcza Kaczmarek, który miał trzynaście bramek. Ten odcinek się kończy, mam nadzieję, że podobał wam się, że miło spędziliście czas i widzimy się oczywiście na Twitchu o osiemnastej piętnaście. Do zobaczenia.
And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. Oh.